Ilie, a jego rywalem będzie młody, niezwykle obiecujący reprezentant Polski, zawodnik z Ferris Knockout Promotion, Babylon Promotion, A G Promotion i Radsord, Michał Cieślak!
Doświadczony Rumun Julian Ilie, dwadzieścia jeden zwycięstw, dziesięć porażek, dwa remisy, siedem wygranych przez K O. Testował kilku zawodników polskich w przeszłości. dziewięćdziesiąt kilogramów, pięćset gramów waży Julian Ilie, a na wadze już Michał Cieślak. trzynaście walk, trzynaście zwycięstw, dziewięć przez K O. dziewięćdziesiąt dwa kilogramy, osiemset gramów waży Michał Cieślak. Proszę Państwa, mamy w karcie kategorię junior ciężką. Tutaj promotorzy nas informują, że walka była zakontraktowana w limicie dziewięćdziesiąt dwa kilogramy pięćset gramów. Strona rumuńska ma troszeczkę inne zdanie, twierdząc, że walka była zakontraktowana na dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. Także nieco ponad dziewięćdziesiąt dwa kilogramy waży Michał Cieślak, osiemset gramów. Jaka decyzja? Dwie godziny dostaje Michał Cieślak, by pozbyć się ośmiuset gramów. Bardzo proszę. Michał, Julian, face to face. Osiem rund. Waga umowna dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. Michał Cieślak, to można powiedzieć stała postać Polsat Boxing Night. Szybko nokautuje Coxa, szybko nokautuje Palaciosa. Teraz jego rywalem Julian Ilie. I pozycja bokserska. No będzie teraz trwała walka z czasem i z wagą. Ma dwie godziny Michał Cieślak.